Wejdź sobie na Instagrama i...
Welcome to the ja. I dzisiaj gram w LS-a.
Nie. Nie.
No i dzisiaj ze mną są tamci, co znowu zawsze są.
Zdzichu, no... Wbij na... Dobra, sam się znajdę.
No kurde, szukam tego, no. Jak ona ma.
No.
Tak. Słuchajcie to, co oni gadają.
Jak tam? O, ma jest.
Jest!
No, to dawaj.
To.
Dawaj.
Napisz, zabiłam psa, ale uratowałam kota.
<laughs>
Dobra, mam.
Uśmiech przestępcy.
Tak.
Robię takiego innego na...
Muuu.
Emo.
Co, Emo?
O Boże, jakie zdjęcia w ogóle.
Tu jakieś medytacje.
Kurw!
No, dawaj ten nick.
Tam...
Wiem, widziałem, ostatnio wchodziłem na jej profil.
Nic źle.
No to nick. No właśnie. Morris, co dopiero... <laughs> A, ale jest słaby, daje te memy ten. Już są.
A, dobra, widzę.
Tak.
No. Grasia, szu, sa, szue. Dobra, jest, mam.
Nie no, o kur...
Już ściągam. Zacznij gracą.
Nawet Rudy ogarnia to. No nie.
<laughs> Ej, ściąga się chłopak.
<laughs>
Dobra, jakieś tam fotki mam, ale nie z psem.
Kurwa, tak chyba nie wjadę.
To jest wszystko nie fair. Nawet Rudy to ogarnia, tylko ja. Dawaj, wejdę na Chroma.
O właśnie, no, to jest najlepsze.
Chłe, chłe, chłe. Ja tam na Mozilli jestem.
A ja no też na Chromie. Dobra, usuwam to, bo się boję.
Ale weź zrób mema.
Że hakuje mi komputer. Weź, stary, boję się.
Kurwa.
Ale nie mówcie, że Rudy na tej stronie.
No to przynajmniej wyślij te zdjęcia na grupę. A ja zrobię z tego mema.
A czemu nie możesz zrobić mema?
To jest cały folder.
No to wyślij cały folder.
Ale to tam małe z tego.
No rób o niej mema, nie pier.
Wybacz Chrome się frazy. Dobra.
Ten, który nie umie. Kurwa, nie mogę. Ja pierdolę, nie mogę.
Dobra. Ten folder co mam, to wam wyślę.
Ja pierdolę, nie mogę wjechać do tego.
Ej, ja sobie niedługo muszę nowy dysk kupić na te memy wszystkie.
<laughs>
A co my teraz memy robimy?
Tak. Będziemy się tym trudnić. To, co udało mi się skopiować, to macie.
Spoko.
A nie ma jakichś zdjęć kota. I to mówi, ty, ona zabiła kota jakiegoś.
Tak, tutaj jest mój John Deere, fajny. Dobra, bierzemy P. Mam 264 tysiące.
Ja, to nie jest karalne, że podajemy jej konto?
Nie.
Nie? Dobra, macie.
No dziękuję.
Proszę.
Dobra, jest. On mi się włączyło.
Do góry ręce, do góry ręce.
To...
Tu, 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 tu.
No na Chromie to jest to samo.
Ram pam pam.
Fajnie.
Ten komputer.
W ogóle to tak, dobra.
Ram pam pam.
Ram pam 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 pam.
No czemu no?
Ryki, tiki, narkotyki, zabani gang.
Dobra, wyłączę wszystkie adblocki, wszystko.
Weź wbij komputer. U mnie to działa.
Kurwa. Kto teraz używa adblocka?
Ja. Zawsze, nie, żartuję, nie mam adblocka. Po formacie ten. Musiałem reinstalować przeglądarkę.
A ja tam kupuję... O kurwa, zostało mi 5000 karwa, szatan, szybko, szybko.
Ej, już myślałem, że powiesz, że kupuję WinRara. <laughs>
Ja, ale, no serio, kto wymyślił WinRara?
Nie wiem, jakiś typek.
Był genialny.
Ale Nitro kiedyś kupił WinRara.
No wiem.
No było. Nie wiem, po co to komu.
Czy...
O,
Mija z celem.
Kur!
teraz działa.
No i zajebiście.
A, no. Ja pier... O kur...
No i tam wybierasz zdjęcie z komputera i dodajesz, a potem dodaj mem, generujesz tego mema i musisz go skopiować na komputer.
Dobra, ale... Poczekaj.
Zapisz jako, prawym przyciskiem.
Do góry ręce.
Rudy się tak to męczem.
Do góry ręce. Sram na waszym koncercie.
Ale ten o naszego człowieka, tak?
Tu, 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 tu.
O Andrzeja? Jędrzeja?
Co?
Nie, to ten.
A właśnie ty,
Adam! Ty będą grać, a ja trzy nie.
ja mam plan dobry. Na jednego mema, tylko nie wiem, czy ogarnę zdjęcie z Instagrama.
Kogo?
Konkretne.
Ale mam genialny pomysł.
Jędrzeja Andrzeja.
Jędrzej, Jędrzej!
Nie.
O go jutro nie będzie, nie?
Nie.
Bo on w Niemczech.
No nie będzie, nie będzie, nie będzie.
A twój ojciec ma zdzichu jakiegoś nowego przydupasa czy kogoś, czy nie?
Nie wiem. Szczerze.
Nie. Stary, ściągnę to zdjęcie, tak dobrze, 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 dobrze.
A co robisz memy?
Tak, robię. O stary, to jeszcze więcej ściągnęło mi. Zajebiście, to będzie tych memów od zasrania tej.
<laughs> Kolejne 5000.
Jest to coś dobra. <laughs> Jak nie 6. Memy tutaj. Tutaj wbijamy. Damy to.
Mówiłem, że dzisiaj zrobiłem mema o Rudym i zrobiłem.
To się robi normalnie, dodaj mema i później to pobierasz.
Tak.
Tak, prawy przycisk. Zapisz jako. Grafikę jako i tyle.
Oby mi wpadło 20 tysięcy. O, ty, tu rozrzutnik jeszcze stoi.
Dobra, jest kolejny mem.
A to jest tylko dla ciebie tak te memy.
Jeszcze zaraz to zrobię. Co?
Czy gdzieś się to udostępnia?
Nie, to jest tylko prywatne.
Na serio?
Tak, dla ciebie tylko.
<laughs> Ale ty... Dobra.
Ja sobie jeszcze kurwa tutaj rozrzutnik kupiłem. No to fajnie, tylko nie wiem, czy na tej mapce da się rozrzucać obornik. Ale muszę ogarnąć, sprawdzić. Do góry ręce, do góry ręce. Na, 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 na.
Chłopaki, jest problem.
Co?
Piczka do mnie napisał, że myśmy o nim memów nie robili.
Mhm.
Ha, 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 ha. Ale ty sobie jesteś.
A serio?
Mhm.
A serio?
Mhm. To kurwa zrób screenshota.
Dobra, ja żartowałem.
No właśnie. Jaki idiota, ty! Ej, on jest głupi!
<laughs> On nie jest głupi, on jest tępy.
To teraz dobry mem będzie szedł. To będzie dobry mem szedł. To taki trochę nawet.
Pierdzi.
<laughs> Wiem, to chill out.
<laughs> Nie, pora zrobić o kimś sławnym mema. Marcinek.
O kimś sławnym.
<laughs>
<laughs> To było dobre było. To było dobre. Ja bym mógł kozie lakieru zrobić.
O kimś sławnym.
<laughs> Ej, dobra, to dobry mem pójdzie też.
Nie no, Shop to chyba specjalnie wrzucił jakieś nowe zdjęcie.
Ej, to jest dobre, to...
<laughs>
<laughs> Cicho już się dławi moim kutasem.
Zadławiłem się niczym.
Karma, kartka. To dobre było akurat. Dobra, no co tam jeszcze?
Do góry ręce.
Dobra.
Hej Baśka, Barbara, hej.
Czemu wy wszyscy mem? Ja nie mam pomysłu na żadnego mema.
Jezus, kurwa, pisz bez znaczenia co. Albo tam u góry jest jakiś losuj, to naciśnij to losuj.
Kiedy wchodzą komuś muchy do nosa, to kto będzie miał muchy w nosie?
Co? Ej.
Dobra. Halo, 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 halo.
To.
Bo Zdzichu powiedział, kiedy wchodzą muchy komuś do nosa, to co on będzie miał w nosie?
Dobra. Już tutaj mam. To zaznaczamy to, to. Nie zmień. Dobra, mam. Kolejna porcja memów wbija do folderu z memami. O tyczełku. To jest człowiek tyczka, tak? <laughs> Ale my to posrani jesteśmy tej. Dobra.
To nie jest człowiek tyczka, to jest tyczkę!
No dobra.
Ale ty to nagrywasz chwilę?
Tak.
Cenzura.
Na chuj.
Przecież nie doda cenzury.
Dobra, a jak ten...
Za Chiny.
Ale jak Danielek ma ten nick na tym?
Co?
Jak Danielek ma na tym? Na Instagramie nick?
Nie wiem.
Kto?
Danielek. No wiesz.
A, nabijam się na pal. Kurwa, parkour!
Dobra. Kto będzie naszą ofiarą dzisiaj?
Jep. Twoja siostra.
Zacznijmy alfabetycznie. O, jak miło. Adam nie dobra. Chciałem powiedzieć Adam Jończyk, ale akurat na nią wpadło. I wiecie, że ja jej to jeszcze wyślę?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Komu?
No zgadnij, anonimowo.
ZM? A.
Anonimowy alkoholik, to kto?
Ale że co tutaj myślisz?
No jak mema oni nie zrobią.
Stary, ona ma Instagrama? Ma, no nie?
No.
Daj mi nick.
Chyba bajeczna księżniczka z bajki?
Ja pierdolę.
Ale to są chorzy ludzie.
Chory pojeby.
Bajeczna. Niczka. Bajki, ja Nie ma.
Ty, skoro trafiamy strony, gdzie możemy memy robić, to niech się jej boi. Już ma z 5 mem, 5000 memów. Panie Aleksandrze, biologia, jak to nazywa się samica żubra? Żubrówka.
Ej, no nie ma, kurde. Dobra, wbija na ten.
Teraz ci to wyślę w końcu.
Co kurwa na moje co?
Ja zaraz to sprawdzę w followujących osobach.
Spok.
Jak ona ma nick.
Do tych, co trafiają do folderu.
No serio, nie będę mógł sprawdzić. Fuck my life, my friend.
Ej, co jest kurwa? Tutaj mamy coś z gównem, ale...
Otwórz. Dobra, jak daj to jej?
Rączony.
Sram ci na ryj.
Najarana rapem, a to nie ta. Kurde, myślałem, że to jest ta taka druga. A, moja siostra ma zablokowany profil. Jasne.
Chłe, chłe, chłe.
Nie ma nic, nie ma nic, zero komentarzy. Ja pierdzielę. A te memy to były dobre. Ty amen. Bisek. <laughs>
A to musi być zaznaczone tak, prywatnie tylko osoby, które znają.
Tak, to jest... Tak.
A, no to dobrze.
To.
Czuję się bezpieczny. O.
Haha. Chłe, chłe, chłe.
Ram pam pam.
Sram, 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 sram.
Nie trąb, robim co możemy.
Co?
No taki kaszlak, no nie? I na tylnej szybie przyklejona taka naklejka. Nie trąb, robim co możemy.
Aha.
O, ten mem. Rozwali dzielnicę.
<laughs>
<laughs> Ja wiem.
I on mi się chce wygenerować.
Ten mem rozwali dzielnicę.
I ma za słaby internet. Nie wiem, tak szczerze.
Bo to jest mem o Dudzie, to może nie wiem, z tą mocą.
Aha, fajnie.
Czyli?
Ja nie, dobra, kurwa ty. Jaka patologia.
Gdzie to jest?
Bo nie mogę, kurwa.
Karwa kaczka. <laughs> Ej, dawajcie robimy taki kubek i wyślemy mu takie karwa kaczka.
Nieocenzurowane. Chłe, chłe, chłe.
Nie wiem, o co Rudemu chodzi.
Niecenzurowane, ale to chodzi.
Ram pam pam.
Pam, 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 pam. Ryki, diki, narkotyki to z Albanii gang.
Ram pam pam pam. A właśnie, gdzie może tata tak długo nie wraca, może tam ci przyjechali w końcu, nie?
No.
No. Bo wiesz, wiadomo, czy na 17 mieli przyjechać, czy o 17 mieli wyjechać stamtąd, nie?
Tak w pierwszej klasie, w ostatniej klasie.
Ram pam pam.
Kurr!
Spokojnie pójdę, no my friend, you know, my friend.
Ale nie no, teraz się zdenerwowałem, bo nie mogę sobie nawalić gówna na rozrzutnik.
Route 13. Aha. Fajno. Dobra, Route 13. Ram pam pam. Piszą sobie, bo chyba.
O, ten mem będzie chamski.
Nie.
To jest mem o pewnej osobie, którą znasz.
A T?
Nie. A T.
WP
Nie.
NG
N G? <laughs> To nie wiem.
MS MO. Nie wiem.
Jest to chłopak i on jest tym...
Człowiek suchar? Że w sensie suchy?
Nie, człowiek ruda pała.
<laughs> Leśniewski?
A, <laughs>
<laughs>
Dawidek G, G, G?
Jaki mem zrobić? Kurde, miałem pomysł, ale chciałem go.
Dobra. Kurwa, ten się znowu wpierdolił.
Kurde, dobra, porobię sobie mapę, bo w sumie nie mam co robić, to...
Ram pam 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 pam.
I to zrobię. A właśnie, to teraz sobie na szybko ogarnę sobie lekcje, które będą w poniedziałek. I co zrobić, co jest potrzebne.
Jadę po przyczepę. I będziemy kończyć odcinek.
O Jezus Maria! <laughs>
Krzesełka w Ikei.
Nie.
Dobra, Liśka, trzymajcie się. Do następnego.
Nie.
Do widzenia.
Nie. Cześć.
Bye.